Witam Państwa ponownie. Gdyby sformułować zasadę, jaką bohaterka naszej dzisiejszej historii powtarzała niczym mantrę swoim postępowaniem, mogłaby ona brzmieć tak. Kochaj wielu, ufaj kilku i zawsze wiosłuj we własnym kajaku. Z wielkim zapałem pomagała innym, nawet tym, którzy ją skrzywdzili, ale z czasem narastający w niej ból spowodował, że straciła zaufanie do ludzi. A nieufność sprawiła, że stała się samowystarczalna, do tego stopnia, że omal nie odrzuciła najwspanialszego daru, jaki miało przynieść jej życie. Na szczęście rozpoznała prawdę w dniu, kiedy jej serce i umysł zostały wyzwolone.
O, Thelma, nie mogłem się doczekać, kiedy wrócisz ze szkoły. Musisz mi pomóc.
A co się stało, tato?
Mamy znowu nie ma.
A gdzie poszła?
Nie wiem.
Dlaczego ona to robi?
O, to jest silniejsze od niej, kochanie. Po tych latach w domu dziecka wciąż jest strasznie rozdygotana. Wystarczy byle co, żeby wytrącić ją z równowagi. A wtedy... Chodź, pomożesz mi spakować ubrania.
A gdzie jedziemy?
Do babci. Ktoś musi zająć się chłopcami, dopóki mama nie wróci.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Do Pacific Garden Mission przychodzą bezdomni w swoich nędznych ubraniach, zdeptanych butach, z sercem poranionym przez świat. Większość z nich z niedowierzaniem przyjmuje życzliwość, z jaką są tutaj przyjmowani. Nie bardzo rozumieją, dlaczego ktoś zapewnia im pożywne posiłki, czyste ubrania, wygodny nocleg, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną. A wszystko to za darmo, dzięki ludziom dobrej woli, którzy finansowo wspierają naszą misję. Z dobrodziejstw tych codziennie korzystają setki mężczyzn, kobiet i dzieci. Co jednak najważniejsze, w Old Lighthouse oprócz pomocy materialnej otrzymują również chleb życia, dzięki czemu egzystencja wielu z nich ulega prawdziwej przemianie. I właśnie o tym opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Mama!
A cicho, cicho. Gdzie babcia?
W piwnicy pierze ubrania.
A chłopcy?
Bawią się gdzieś na dworze. Gdzie byłaś, mamo?
W Kalifornii u mojego brata.
Ale teraz już zostaniesz w domu.
Tak, ale będziemy miały taką małą tajemnicę. Będą do mnie przychodziły listy zaadresowane do ciebie. Nie wolno ci ich otwierać, ani mówić o nich nikomu, zwłaszcza tacie. Po prostu będziesz mi je oddawała, tak żeby nikt się nie dowiedział, dobrze?
Nasza bohaterka była najstarszą z czwórki rodzeństwa, miała trzech młodszych braci. Jej dzieciństwo było burzliwe za sprawą matki, która co jakiś czas porzucała rodzinę. Ale dorosłe życie, przebiegające w świecie fikcji, w jaki uciekła przed pełną bólu i rozczarowań rzeczywistością, okazało się jeszcze trudniejsze. Prawdziwa historia Thelmy Hildebrand już teraz w Wyzwolonym.
Za każdym razem, kiedy mama po kolejnej ucieczce wracała do domu, ojciec przyjmował ją pokornie i bez słowa. Nie zdobywał tym jej miłości ani szacunku. Tak naprawdę nigdy jej na nim nie zależało. Był skromnym farmerem, który bez większych sukcesów uprawiał ziemię w Ohio. Ponieważ często przeprowadzaliśmy się, wielokrotnie zmieniałam szkoły, ale i tak byłam lepsza od innych, bo uwielbiałam się uczyć. Ostatecznie osiedliliśmy się w Mansfield. Byłam wściekła, kiedy przychodziły adresowane do mnie listy do mojej mamy pisane przez naszego dawnego sąsiada. Nienawidziłam tego zakłamania, które i tak na nic się zdało. Mama w końcu rozwiodła się z tatą i wyszła za tamtego mężczyznę. Ojciec również ponownie się ożenił. Właśnie skończyłam ósmą klasę.
Thelma, oderwij w końcu nos od tej książki i chodź mi pomóc.
Już idę, mamo.
A właściwie skąd masz tę książkę?
Od sąsiada. Naprawdę ciekawa.
Według mnie to strata czasu. Powieś te ubrania na sznurku, a potem wróć i zacznij zagniatać ciasto na chleb.
Dobrze, mamo. Już w przyszłym tygodniu zaczyna się szkoła. Nie mogę się doczekać, kiedy znowu wejdę do biblioteki.
Nie wracasz do szkoły.
Dlaczego?
Osiem klas ci wystarczy, ja mam tylko trzy. Jesteś wystarczająco dorosła, żeby znaleźć sobie chłopaka i wyjść za mąż.
Płakałam za każdym razem, gdy przechodziłam obok szkoły. Nie wyobrażacie sobie, jak bardzo zależało mi na tym, żeby się uczyć. Ale nie miałam na to wpływu. Mężczyzna, za którego wyszła moja matka, był wdowcem z dorosłymi dziećmi. Jeden z jego synów miał na imię Kenneth. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym wzięliśmy ślub. Miałam wtedy piętnaście lat. On był ode mnie o cztery lata starszy. Jak ja kochałam mojego męża. Był dobrym człowiekiem i ciężko pracował, żeby zadbać o mnie i o naszą szybko powiększającą się rodzinę. Mieliśmy same córki.
Oby to nie była kolejna dziewczynka.
Kenneth, mówisz tak, jakby to ode mnie zależało.
No wiem, że nie, ale cztery córki chyba nam wystarczą. Wszyscy moi bracia mają synów i śmieją się ze mnie, że ja mam same baby.
Ale tym razem będzie chłopiec, jestem pewna.
O, by tak było, bo jak nie, to ja nawet nie pokażę się w szpitalu.
Nie bądź taki. Jeśli to będzie dziewczynka, dam jej imię po tobie.
Tej nocy, kiedy złapały mnie bóle porodowe, Kenneth pracował. Przeszłam więc prawie osiem kilometrów do szpitala, ponieważ nie mieliśmy telefonu. Na świat przyszła kolejna córka. Nazwałam ją Kenneta, ale on i tak nie odwiedził mnie w szpitalu. Później mieliśmy jeszcze jedną, a kiedy w końcu na świat przyszedł nasz syn, również nazwany po moim mężu, on upił się i świętował przez trzy dni. Jak tylko chłopiec trochę podrósł, wszędzie zabierał go ze sobą. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, mój mąż podczas załadunku ciężarówki pośliznął się i upadł na głowę. Przez kolejne cztery miesiące Kenneth leżał w szpitalu na oddziale rehabilitacyjnym, ale jego stan coraz bardziej się pogarszał. Nie miałam prawa jazdy, więc jeździłam do niego autobusem i znowu byłam w ciąży. Wojna się skończyła i wszyscy świętowali, podczas gdy ja płakałam, bo mój mąż umierał. Odszedł we wrześniu, a w styczniu urodziła się nasza siódma córka. Przepłakałam całe miesiące.
Mamo, mam zrobić kolację?
Nie, ja wstanę.
W domu nie ma prawie nic do jedzenia.
Wiem, pieniędzy też nie ma, a ubezpieczenie nic nie wypłaci.
Dlaczego?
Byliśmy ubezpieczeni od śmierci wskutek nieszczęśliwego wypadku, a ojciec żył jeszcze ponad sto dni po tym, jak to się stało, więc twierdzą, że umarł z przyczyn naturalnych i nic nam się nie należy.
Mam jeszcze trochę pieniędzy z tego, co zarobiłam, opiekując się dziećmi.
Niedługo powinien przyjść zasiłek z opieki społecznej, jakoś sobie poradzimy. Byłam rozgoryczona tym, jak potraktowała nas firma ubezpieczeniowa, wykręcając się od odpowiedzialności, ale jakoś dotrwaliśmy do czasu, gdy nadszedł pierwszy skromny czek z opieki społecznej. Pamiętam, że z okazji tego święta kupiłam dzieciom lody, ale zaraz potem nadszedł kolejny cios. Gospodarz, u którego wynajmowaliśmy mieszkanie, odmówił przyjęcia czynszu, żądając, żebym zapłaciła w naturze. Po prostu miałam z nim sypiać. Wściekłam się i wezwałam szwagra, który był zastępcą szeryfa, i na jego oczach uregulowałam czynsz. I natychmiast zaczęliśmy szukać nowego mieszkania.
Tu się nie da żyć, mamo. Normalnie widać, jak światło wpada przez szczeliny w ścianach. W zimie tu zamarzniemy.
Damy sobie radę, Wiola.
Nie ma wody, ani porządnego pieca. Tylko ten żeleźniak na środku pokoju.
Za to z tyłu na werandzie jest lodówka.
A lodówka to będzie tu, w środku. No, no i takie odludzie. Nie możemy mieszkać w mieście.
To wszystko, na co mnie stać, Wiola. Jest nas dużo. Za tych parę groszy nikt nie wynajmie nam porządnego mieszkania.
Moja najstarsza córka miała wtedy szesnaście lat. Pracowała i sama kupowała sobie ubrania, ale ciężko było wyżywić i ubrać pozostałych siedmioro dzieci. Ja nie mogłam pracować, bo dopiero co urodziłam najmłodsze. Czasami wszystkim, co mieliśmy do jedzenia, były surowe ziemniaki, ponieważ nie stać nas było na gaz, nie mogliśmy ich ugotować. W dodatku pojawił się problem zupełnie innego rodzaju pomiędzy moimi dwiema najstarszymi córkami. Dziewczynki, zejdźcie na dół, pomóżcie mi rozpakować zakupy.
Mamo, Wiola biła mnie miotłą.
O co tym razem poszło?
Naomi znowu ubrała się do szkoły w moje ciuchy, chociaż jej mówiłam, że ma tego nie robić. A poza tym nie chciała mi pomóc w sprzątaniu.
Wiola, mówiłam ci, żebyś dała jej spokój.
To ja zapłaciłam za te ciuchy. Są moje. Ona nie ma prawa ich ubierać.
Masz rację, ale nie masz prawa jej bić! A ja mam dość tych awantur. I co?
Au!
Przyjemnie ci? Miło jest oberwać szczotką? Tej nocy moja piętnastoletnia córka przez okno uciekła z domu. Przygarnęła ją rodzina pastora, która stanęła w jej obronie, a przeciwko mnie. Nie mogłam im tego wybaczyć. Wyglądało na to, że bieg mojego życia wyznaczają kolejne spadające na mnie ciosy. Co to? Czuję dym.
Dziewczyny włączyły kuchenkę, bo chcą upiec ciasto.
W środku była patelnia z tłuszczem. Wyciągnęły ją?
Nie.
O nie, pali się! Kuchenka płonie!
Mamo, nie!
Muszę to wyciągnąć! Chcę, żeby cały dom się spalił! Patelnia z tłuszczem była cała w ogniu, więc wybiegłam z nią na zewnątrz, dotkliwie parząc sobie dłonie. Ból był nie do zniesienia, a lekarz niewiele mógł pomóc. Przez wiele dni okropnie cierpiałam. A zaraz potem nasz dom został zaatakowany przez szczury, które w nocy gryzły moje maleństwo. Wtedy podjęłam trudną decyzję.
Mamo, jakiś samochód zatrzymał się przed domem. Jacyś ludzie tu idą.
Wiem, czekam na nich. To znajomi sąsiada z naprzeciwka.
A czego chcą?
Chcą adoptować Merlin, bo nie mogą mieć własnych dzieci.
A po, pozwolisz im ją zabrać?
Już podpisałam dokumenty. To lepsze, niż żeby szczury miały ją zagryźć w nocy.
A skąd wiesz, że będzie jej u nich dobrze?
Mają pieniądze, więc mogą dać jej więcej niż ja.
Merlin miała roczek, gdy oddałam ją do adopcji rodzinie w Cleveland. Myślałam, że ból w moim sercu mnie zabije, ale musiałam sobie jakoś radzić dla pozostałych dzieci. Nie mogłam porzucić Kennego, jedynego syna mojego męża i jego imiennika. Niedługo potem moja matka próbowała odebrać mi dwie córki. Nawet zasiłki socjalne posyłali do jej domu. Uznałam, że lepiej będzie, jeśli moje dzieci zostaną adoptowane przez obcych ludzi, niż miałaby mi je zabrać moja własna rodzina. Następna poszła do adopcji sześcioletnia Margaret. I w domu została już tylko piątka dzieci. Najmłodsza z pozostałych córek, Kennetha, też nazwana po moim mężu, chodziła do trzeciej klasy. Szkoła była chyba świadoma naszych problemów, bo któregoś dnia córka po powrocie do domu powiedziała, że jej nauczycielka chce ją adoptować. Pozwoliłam jej samej podjąć decyzję, ale powiedziałam, że będzie miała lepsze życie, jeśli odejdzie.
Mam na imię Kennetha. Jestem tą córką, która sama musiała wybrać. Popatrzyłam na obrzydliwą ranę na dłoni mamy i pomyślałam, że będzie miała lepsze życie, jeśli odejdę. Więc zamieszkałam u mojej nauczycielki, która nie miała własnych dzieci. Po czterech miesiącach poprosiła, żebym mówiła do niej mamo. Rozpłakałam się. Moja prawdziwa mama przyszła i zabrała mnie do domu. Ale wtedy wszystko już było inaczej. Nie mieszkaliśmy już w tym walącym się domku na wsi, ale w mieście, u młodszego brata mamy, która zaczęła pracować jako kelnerka. Pewnego dnia wzięła nas na przejażdżkę.
Dziewczynki, widzicie to? No, To jest nasza działka, już ją kupiłam! Dziesięć dolarów z góry, dziesięć za miesiąc.
A to wygląda jak pole kukurydzy.
Bo to było pole kukurydzy, ale właściciel postanowił je sprzedać.
Nie stać się na budowę domu, mamo.
A właśnie, że stać. Kupię gotowy garaż, który bracia pomogą mi postawić i będziemy mogli w nim mieszkać.
Moja najstarsza siostra wyszła za mąż i w domu została nas już tylko czwórka dzieci. Mama kupiła dwa gotowe garaże i jej bracia z kolegami ustawili je w kształt litery L. W środku nie było wody ani pieca, tylko pękaty żeleźniak opalany węglem, którego sterta leżała na zewnątrz.
Słuchajcie,
Co to?
ktoś jest na zewnątrz. Cicho, cicho, cicho. Nie włączajcie światła, zobaczę przez okno.
Co to jest, mamo?
Jakiś facet kradnie nasz węgiel.
O nie, to ten sąsiad z końca ulicy, zadzwoń po szeryfa.
Zanim szeryf przyjedzie, już dawno go nie będzie. Jak nisko można upaść, kraść komuś węgiel. Wstawimy tu piecyk na olej opałowy. Tego nikt nam nie będzie mógł ukraść.
Krok po kroku mama, dumna właścicielka przerobionych na dom garaży, wprowadzała kolejne ulepszenia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wyszła za mężczyznę, który pomógł nam budować dom. Poznała go przez przyjaciół i nie zdawała sobie sprawy, że nadużywa alkoholu. Kiedy urodziła mu syna, przez pewien czas nie pił.
Sam. Uważaj. O mało nie stłukłeś lampy.
Co ona do cholery robi na tym stole, co? Co, śmiejecie się ze mnie, smarkule? Ja wam pokażę!
Odejdź od moich córek!
Śmiały się ze mnie!
Jeżeli jeszcze raz dotkniesz, to odetnę ci głowę!
No co?
Nigdy więcej żadnej z nas nie uderzył, ale bywał brutalny wobec mamy. Natomiast mnie wykorzystywał mój przyszywany dziadek. Czułam się jak w pułapce i zupełnie nie wiedziałam, co z tym zrobić. Następnego lata niedaleko nas powstał nowy kościół, którego autobus w każdy niedzielny ranek krążył po mieście i zwoził ludzi na nabożeństwo. Nigdy nie byliśmy w kościele, więc chciałam pójść. Udało mi się namówić też mamę. To, co tam usłyszałam, poruszyło moje serce.
Jezus przyszedł, żeby wyzwolić niewolników. W pierwszym liście świętego Jana, rozdział trzeci, wiersz ósmy, Biblia mówi: Kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, ponieważ diabeł trwa w grzechu od początku. Syn Boży objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. Czy ty walczysz z grzechem w swoim życiu? Jezus przyszedł, żeby cię uwolnić. Powiedział: Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby miały życie i miały je w obfitości. Jezus jest dobrym pasterzem. On oddał za ciebie swoje życie. Będzie cię chronił przed krzywdą i przed śmiercią na wieki w piekle. Zaproś Jezusa do swojego serca i życia, a pozyskasz Jego siłę, aby odeprzeć szatana i żyć dla Boga. Czy chcesz przyjąć w tej chwili Boży dar życia wiecznego?
Przyciągnięta Bożą miłością, podniosłam się z miejsca i chciałam podejść do ołtarza, ale mama zacisnęła dłoń na moim kolanie.
Pismo Święte mówi: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Głos Boga był we mnie tak silny, że nie potrafiłam mu się oprzeć. Tak bardzo go potrzebowałam. Jak tylko mama rozluźniła uścisk, zerwałam się z krzesła i biegiem ruszyłam do ołtarza. Odwróciłam się i ujrzałam jej rękę wyciągniętą, żeby mnie złapać, ale było już za późno. Nie lubiłam sprzeciwiać się matce, ale Bóg obiecywał mi nadzieję, której potrzebowałam. Musiałam posłuchać Jego wezwania.
Czy chciałabyś przyjąć Chrystusa jako swojego Zbawiciela? Nie bój się, powiedz głośno.
Tak.
Więc powtarzaj za mną. Wierzę, że Jezus jest Synem Boga, który umarł na krzyżu za moje grzechy.
Matka wychodziła z kościoła z zaciśniętymi ustami, a ja cieszyłam się moim zbawieniem. Kilka razy poszłam do szkółki niedzielnej, ale po pewnym czasie przestałam, ze względu na niechęć matki do chrześcijaństwa. Triumfowała za każdym razem, kiedy przeczytała w gazecie o jakimś księdzu, który popadł w grzech. Po rozwodzie z ojczymem jej gorycz jeszcze się powiększyła.
Czy to koniec?
Tak. Sędzia przyznał mu jedną z działek, za które ja zapłaciłam.
Ale to nie w porządku.
I nawet samochód, który należał jeszcze do waszego taty.
Dlaczego?
Powiedział, że on go bardziej potrzebuje niż ja. Dlatego też dostał wszystkie narzędzia po ojcu.
No coś takiego, no.
Nie ma, nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
W tym czasie matka pracowała jako sprzątaczka w szpitalu. To była ciężka praca, która zrujnowała jej zdrowie. Jakby tego było mało, piekła jeszcze chleb i ciasta, a latem robiła przetwory z owoców i warzyw. Opiekowała się też swoją matką. Moja młodsza siostra Margaret w wieku piętnastu lat wróciła do nas. A ta, która uciekła z domu, wyszła za mąż, a potem została misjonarką i pracowała na Filipinach. Lata mijały. Poszłam do koledżu, poznałam chłopaka. Był pilotem i wyszłam za niego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku mężowie moich sióstr przebudowali dom mamy. Zamontowali kanalizację i piec. A pięć lat później spadł na nas kolejny cios. Słucham?
Kennetha? Wyrzucili mnie ze szpitala.
Dlaczego?
Powiedzieli, że mam słabe zdrowie. Nie chcą ryzykować, że kiedyś nie wstanę z podłogi.
Och, mamo, tak mi przykro.
W przyszłym roku mogłabym przejść na emeryturę.
A nie możesz wystąpić o rentę?
Mogę. Tylko że to trwa rok. Ja nie wiem, co będę robić do tego czasu.
Nie martw się, mamo, pomożemy ci.
Pracowała nadal, opiekując się starszymi ludźmi w ich domach, aż do momentu, kiedy już sama nie była w stanie nic robić. Wtedy zajęła się czytaniem romansów, którymi wkrótce zawalony był cały jej dom. Od czasu do czasu zabieraliśmy ją do siebie, ale ona bała się podróży. Miała endoprotezy w obu kolanach, dlatego chodzenie sprawiało jej trudność. Moi synowie byli już wtedy dorośli, a ja przechodziłam własne życiowe kryzysy, włącznie z narkotykami i rozwodem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku powtórnie oddałam swoje życie Chrystusowi, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym mój mąż i ja ponownie wzięliśmy ślub. Skończyłam studia na chrześcijańskim uniwersytecie i wkrótce po otrzymaniu dyplomu zaczęłam pisać dla Wyzwolonego. Ale za każdym razem, kiedy odwiedzałam mamę i chciałam ją zabrać do kościoła, ona odmawiała.
Moim zdaniem człowiekowi może trochę odbić na punkcie religii, byle bez przesady.
Mamo, zobacz, jak Pan zmienił moje życie.
Ja nie widzę różnicy.
Czy ty kiedykolwiek czytałaś Biblię?
Raz, jak byłam młoda, ale wolę czytać historie miłosne.
Pismo Święte to najpiękniejsza historia miłosna, jaka kiedykolwiek została napisana. Opowiada o Bożej miłości do ludzi. Pamiętasz, jak po rozwodzie paliłam trawkę i na okrągło płakałam? Jezus uwolnił mnie od tego wszystkiego. On wszystko zmienił.
Nie wiem, nie wiem, jak można palić albo pić. Zawsze tego nienawidziłam. Już sam zapach po prostu...
Zawsze byłaś dla nas dobrym przykładem, mamo.
Nic o tym nie wiem. Przecież mam okropny charakter.
Wiesz, wiesz. Bóg użył wszystkiego, co było w moim życiu, żeby pomóc mi pisać te świadectwa. Potrafię się utożsamić z każdą sytuacją. Ze śmiercią, z rozwodem, adopcją, alkoholizmem, narkomanią, nawet z molestowaniem. Mamo, wiedziałaś, że dziadek mnie molestował?
Co takiego? Gdybym wiedziała, chyba bym go zatłukła.
Nie miałam pojęcia, jak sobie z tym poradzić. Ale Bóg wiedział. To On mnie uratował. I ciebie też chce uratować. Jak ja się modliłam o zbawienie mojej mamy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku mój jedyny brat zmarł wskutek alkoholizmu. Przyleciałam do mamy, żeby być z nią. Spodziewałam się, że się załamie, ale nic podobnego. Stała się ekspertem w ukrywaniu bólu. Zdałam sobie sprawę, że od lat nie płakała. Któregoś dnia siadła koło mnie przy stole, przy którym pracowałam.
Co piszesz?
To jest świadectwo człowieka, który był alkoholikiem do czasu, kiedy Jezus zmienił jego życie.
Ja bym nie chciała, żeby wszyscy dowiedzieli się o moim życiu.
Mamo, kiedy Pan zmienia twoje życie, chcesz, żeby cały świat o tym wiedział, żeby przynosiło to Bogu chwałę.
Może.
Czy kiedykolwiek zaprosiłaś Jezusa do swojego serca, mamo?
Nie.
A chciałabyś zrobić to teraz?
Tak. Chciałabym.
Bóg patrzy w serce, mamo. I On wie, że chcesz przyjąć Chrystusa. Powiedz, Panie, przyznaję, że jestem grzesznicą i nie potrafię sama się uratować.
Panie, przyznaję, że jestem grzesznicą i nie potrafię się sama uratować.
Wierzę, że Jezus umarł, żeby mnie zbawić.
Wierzę, że Jezus umarł, żeby mnie zbawić.
Wyznając wiarę w Chrystusa, mama miała osiemdziesiąt sześć lat. Dwa miesiące później przeszła zawał serca. Od tego czasu, mimo że z trudem się poruszała, zawsze kiedy przyjeżdżałam, chodziła ze mną do kościoła. Modliłam się żarliwie, żeby nie umarła w samotności. Słucham?
Kenneta, mama się przewróciła i jest w szpitalu.
O nie, Doroty, jak się czuję?
Źle. Leżała na dworze przez dwanaście godzin, zanim ją znaleziono.
O nie, to czego baliśmy się najbardziej.
Lekarz mówi, że musi się przenieść do domu starców, nie może już mieszkać sama.
Mama nienawidziła tego miejsca, a jej zdrowie stopniowo się pogarszało. Po czterech miesiącach przyleciałam do Ohio i zabrałam ją do jej domu, gdzie miały się nią opiekować pracownicy hospicjum i jedna z wnuczek.
Mamo, są tu wszystkie twoje dzieci. Widzisz, jak cię kochamy.
Oho, jak miło.
Już pora, żeby cię odwrócić.
Czuję się jak naleśnik.
Popatrz, wieszamy na ścianie zdjęcie taty, tak żebyś mogła je widzieć.
Myślałam, że nie będę umiała bez niego żyć.
Mamo, jedynym, bez którego nie jesteś w stanie żyć, jest Jezus. Poczytam ci Biblię.
Było nam dane zajmować się nią tylko przez dziesięć dni, ale Bóg jest taki dobry. Rankiem tego dnia, kiedy mama zmarła, śpiewaliśmy jej pieśni. Kiedy nadszedł koniec, jej wnuczka i ja trzymałyśmy ją i cytowałam wersety biblijne, jeden po drugim, tak jak Bóg mi je przypominał. Kochała wielu i ufała niewielu, ale na końcu zaufała Jezusowi, a On bezpiecznie zabrał ją do domu.
W programie numer dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Thelmy Hildebrand. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: Głos Ewangelii zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć, telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.